Witam wszystkich. Właśnie przyjechałem nad wodę, nad jezioro Orle. Yy, dojechał Mietek i Sławek na tą samą miejscówkę. Mamy godzinę szesnastą trzydzieści i będziemy działać. Sławek dzisiaj będzie łowił pod węgorza. Ja będę łowił też pod węgorza, jakieś filety się wrzuci. A Mietek będzie, będzie łowił pod karpia, nie? Masz pod karpia, wywozisz sprzęt. Na ile metrów wywozisz?
Do stówy.
Do stówy. Tak, Mietek wywozi do około stu metrów od brzegu. Nie wiem, czy to widać i nie wiem, czy mnie słychać, bo ten wiatr daje tutaj nieźle. Trochę ludzi się zjechało, ale dużo ludzi poszło. Dużo ludzi poszło tam na ten półwysep. Także tak to wygląda. No nic, ja pomału rozstawiam wędki, bo grzebałem tutaj w skuterze. Coś mi siadło, jakaś kompresja, kurde, i zawsze coś. Także życzę miłego oglądania. Do zobaczenia. Wędki będę miał tutaj. Jedną może będę wywoził, drugą będę wrzucał. Zobaczę jeszcze. Sławek będzie miał dwie wywożone. Mietek mu wywiezie zestawy. Sławkowi mi jeden chyba. Tylko. Mietek ze Sławkiem zostają do rana. Ja zobaczę, do której będę. To dużo zielska jest, bo patrzyliśmy na sondzie i pokazywało pełno zielska. Prawej.
No na czerwono.
A co tam masz na haczyku?
Yy, dzikun i kukurydza.
Dzikun i kukurydza na haczyku. Brania było, ale Mietek podszedł i, i nic się nie dzieje.
Jo.
Może mały leszczyk faktycznie. Jak będzie się coś działo, to postaram się to nagrać. Jest jakaś mała ryba. Mały leszczyk wskoczył. O. No i pierwsza ryba wpadła u Mietka. Kolejne branie u Mietka. Ta sama wędka prawa. Kukurydza dzikun?
Tak.
I podeszłeś i zawsze... <laughs> Nie, nie bierze, kurde.
Jo. On wiesz, on weźmie, ale on się zaraz tą trawę wpierdziela, nie? O.
No właśnie. Siedzi, nie? Siedzi? Ciężko wyczuć, bo nieraz zielsko jest, nie?
Zielsko jest cały czas, zielsko.
No, jestem ciekaw, czy jest.
Zobacz, widzisz, zielsko jest on. Ale chyba nie ma, bo on za lekko idzie w ogóle.
Czyli zeszła ryba.
Nie ma.
Nie ma, nie przypięła się. No ale jakieś brania są z prawej wędki. Ja jeszcze nie mam wrzucony tych filetów, bo jest dosyć jeszcze jasno, a pod węgorze tak na wieczór, ale zaraz je będę wyrzucał. Jedną wyrzucę, może drugą wywiozę, zobaczymy. A Mietek przerzuca zestawy. Kolejne branie, ale na lewej. Na lewej? Siedzi?
Chyba Ale wiesz, te liście, nie to
No ta trawa, no.
Jest.
Jest jakaś rybka. A na tej co miałeś założone?
Yy, orzech tygrysi. O, patrz, zerwała się.
Orzech ty... Zeszła, no, zeszła. Ale nie była duża, nie?
Nie, malutki, leci.
Leszczyk malutki się wyczepił. To zielsko może trochę utrudnia tutaj, nie?
Jo.
Wywozimy teraz mój jeden zestaw, drugi tej, z tej z prawej strony.
Masz kabłąk popuszczony?
Jo, z prawej strony wędkę rzuciłem z ręki, lewą wywozimy na sto pięćdziesiąt metrów około. Mam filety na dwóch zestawach. Łódka ciśnie. Także Mietek wywiózł mi jeden zestaw daleko, na około sto pięćdziesiąt metrów, a ten jeden z ręki będę rzucał sobie na fileta. Dużo jest zielska, bo też tam pokazywało na tej echosondzie, że dużo ziela jest pełno. I z brzegu, i, i dalej. Taki pas się robi znowu. No ale nic. Działamy. Tą wędkę, co miałem z ręki rzuconą, jest pełno zielska na tym, także będę ją przemieszczał gdzie indziej, trochę na lewo przestawię wędkę w jedno obok stanowisko. Mamy zaraz godzinę dwudziestą drugą. Przeniosłem jedną wędkę parę kroków dalej od tej pierwszej i tutaj spróbuję sobie na fileta wrzucić. Póki co idę tam do Sławka i Mietka. Sławek ściąga prawo, lewą wędkę, bo miał jakieś branie na fileta, ale, ale zielsko wyciąga, kurde, no nie wiem.
Blisko to nie było wywiezione.
Może to blisko do brzegu przypłynęło. Drewno mamy przygotowane sobie tutaj, także ognisko za jakiś czas się może rozpali, komary tną. Ściągałem wędkę z zielskiem ze stu pięćdziesięciu metrów i zawiesił się taki mały sumik. Kurde no. Także taki maluch wskoczył. Będę musiał go odhaczyć. No i będę musiał chyba wywieźć to od nowa. Mamy dwudziestą drugą dwadzieścia. Mietek mi właśnie wywiózł zestaw na fileta. No i zobaczymy. No z daleka kurde ten sumik uderzył mały. Ale może węgorz tam też podejdzie. No tam po lewej stronie mam wędkę, to tam jest blisko rzucone też pod węgorze, albo całkiem blisko coś uderzy, albo może całkiem daleko. No i tak próbuję sobie. Idę tutaj sprawdzić, czy coś z gumki pojechało, bo... Aha, nie mam tu z gumki. Tu mam wolny bieg. Tylko ten wolny bieg jest rozwalony w tamtym drugim kołowrotku też, dlatego tutaj te gumki stosuję. Jak łowię na sandacza albo na węgorza, to pod gumkę to zakładam i tyle. A te wolne biegi są lipne trochę, bo działać działają, jak, jak się pociągnie, jak żyłka będzie szła, ale Jak to odklikuję, jak odklikuję to, czy przekręcę, on dalej się kręci. Także to jest bubel ogólnie. No dobra, zobaczymy, niech jest na razie na tym wolnym biegu. Ognisko się ładnie pali. Sławek rozpalił ognisko. Miałem jakieś pociągnięcie tutaj, ale nie wiem. Trochę poleciało i nic więcej. I zostawiło. To mało, albo małe węgorzyki, albo te małe sumiki zaczyną, zaczynają tak robić. No zobaczymy, jak będzie coś dalej jechało, to postaram się to nagrać.
Po tą małą całką drobnicę.
Tak, po tą drobnicę, no. Wracamy na miejsce, kurde. Pojechało kawałek i zostawiło. Za jakiś czas to zobaczę, sprawdzę sobie. Sławko było pociągnięcie na fileta i zostawiło. Teraz u mnie coś poleciało. Przerpnęło. Jedzie. Teraz tutaj jedzie, ale teraz stanął i nie wiem. No i co, cisza? Cisza. Kurde. Idę tam do Sławka i Mietka. No i tam jakieś branie miałem. Usiadłem, wypiję kawę i za pół godziny sobie przerzucę tamtą wędkę. U Mietka coś zatrybiło. Ta po lewej, nie? On nie chce porządnie trzasnąć, nie?
Nie.
To jakaś mała drobnica chyba.
Jo, leszczy. No, do góry, w dół.
Może coś siedzi, nie? Siedzi?
Ja, chyba ja.
Coś tam Mietek holuje. Kurde, z tym zielskiem to jest mas masakra.
Te leszcze się zrywają małe przez te zielsko, wiesz?
M- może być.
Nie.
Nie ma. Jakieś branie było. Kurde.
Zobacz, to zaraz się zrywa wszystko.
No. Mhm. Kolejne branie. Leciało mi dosyć mocno. Dobiegłem i co? I zostawiło. Dosyć ładnie leciało. Kurde, jeszcze to zostawię na piętnaście minut, odejdę od wędki i zobaczę. Jak będzie coś się działo, to się będzie działo, a jak nie, to przerzucę to. Miało już trochę czasu, nie poprawia, ale parę odjazdów miałem z tego. Przerzuciłem wędkę. Idę tam, bo mnie tak krzyczą, że coś tam mi bierze. Z tej wywiezionej wędki. Kawał drogi wywieziony. No, dosyć pociągnęło ty, tej żyłki. No dobra, zobaczymy. Sławek ma branie. Na... Siedzi?
Coś siedzi, weźmiesz podbierak, to na razie połóż na ten. Na ten, weźmiesz mu podbierak, bo ja nagrywam. Coś tutaj Sławek holuje. Mamy godzinę dwudziestą trzecią trzydzieści. Myśmy myśleli, że ryba jest na haku, a to zielsko musiało mu wejść Sławkowi, bubel się zrobił. Mietek wywozi Sławkowi zestaw. Ładne miał branie Sławek, jechało mu. Zacinał i zaciął i, i ryba zeszła. Nie wiem, czy zeszła, czy w zielsko weszła, bo tu jest dosyć dużo zielska i to zielsko się zahaczyło też o, o, o ten, o, o cały zestaw, kurde. U mnie się skończyły brania z tej lewej wędki, bo tam parę takich brań miałem. No i z prawej wędki mojej, z tego miejsca, tylko ten jeden mały sumik. I też brania nie było w ogóle nawet widać. Mówiłem, że brań nie mam na tej lewej wędce, ale teraz znowu coś poleciało. Coś, coś tam z tej gumki wyskoczyło. No i idzie. Pewnie to mały sumik jest, kurde no. Coś tam idzie, widać, o. Nie wiem, czy to ciąć. Ja to tnę. Zobaczymy, czy coś tam siedzi. Coś tam siedzi. Zielska więcej niż tej, niż tej ryby.
Następny.
No. Niż tej ryby. Kurde. Więcej zie.
Już te sum, sumiki tu rządzą, ja widzę.
Ja widzę. No ja ci mówiłem, że one tutaj. Także przed chwilą się zameldował. Ten jest trochę większy od tamtego. No i taki sumik weszedł. Z tym zielskiem myślałem, że coś dużego, kurde, a to taki sumik. No nic. Działam dalej. A więc przerzuciłem zestaw i wpadł drugi sumik. Ten był trochę większy od tamtego pierwszego. Myślałem, że to jest jakaś większa ryba, a tam jeszcze zielsko dodatkowo ciągnąłem i, i Sławek z podbierakiem przybiegł. Ale udało się go wyciągnąć. No nic. Idę do ogniska. Siedzę przy ognisku, siedzimy sobie.
Z tego, co mi się wydaje.
Siedzimy sobie ze Sławkiem i Mietkiem. No i czekamy.
Co tam, kartę?
Czas na późną kolację. Zjem kiełbaskę i pójdę przerzucić tamtą wędkę. Mi się wydaje, że za daleko ją rzuciłem. Tamtą, gdzie ostatnio tego sumika wyciągnąłem.
I tutaj może tą z rzutu wyrzucę, bo ona jest wywieziona. Tą tutaj, którą yy, Mietek mi wywoził. I może tutaj jest blisko, one będą brały jakieś ryby. No i zjadłem. Idę przerzucić tą wędkę, bo ona mi chyba tu za mocno w zielsko weszła przy wrzucaniu zestawu. Kolejne branie, przed chwilą podbiegłem tutaj do wędki i tylko trochę pojechało. No i poleciało trochę i zostawiło. No nie wiem, cofnę się chyba z powrotem i poczekam jeszcze z piętnaście minut. Idę do tej wędki, bo z daleka one nic nie chcą brać. Tam ja mam blisko rzucone i one podchodzą. Może tutaj też spróbuję wyrzucić to blisko. No i tą wędkę tutaj wrzuciłem bardzo blisko, <clears throat> a tamtą idę przerzucić, bo nie wiem, czy mi nie ściągnęło fileta. Przerzuciłem. Z... Filet był, ale go poprawiłem i przerzucony mam. Idę do ogniska. Mamy po godzinie pierwszej. U Sławka coś zatrybiło. Co?
Popuszczę.
Wyciąga, jo?
Nie, ja mu popuściłem.
Aha.
Ale branie ładnie tak ciągnęło, ciągnęło, nie? Jak się będzie coś działo, to będę nagrywał dalej. U Sławka nic dalej nie jedzie na wędce, a teraz podeszłem do skutera i jest jakaś plaga. Plaga tych muszek poprzyklejanych, masakra. Pełno, pełno. Ja posiedzę do drugiej, do drugiej trzydzieści maksymalnie i będę jechał do domu. Sławek z Mietkiem zostają do rana. Ognisko sobie mamy. No i siedzimy. Mamy godzinę drugą jedenaście. Jedną wędkę już spakowałem. I drugą będę teraz zwijał. Ostatnia, y, tą wędkę będę zwijał, tamtą wcześniejszą mam już zwinięte, podbierak zwinąłem, krzesło zwinąłem. No i u mnie y, dwa te małe sumiki wpadły, jakieś brania były, jakieś odjazdy były na te filety, ale to raczej y, te małe sumiki lub małe węgorze, nic konkretnego. U Sławka też jakieś brania były, jakaś ryba konkretnie mu wzięła, zaciął i był jakiś opór, ale też tam było trochę zielska na tym jego zestawie i nie wiadomo, co to było. No u Mietka jakieś trzy chyba leszczyki, dwa mu się zerwały, jednego wyciągnął. Już nie pamiętam, ale nic konkretnego też się nie działo, także taki dzień, taka nocka. Z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.